Halo, halo! Halo, puk, puk, halo!
Halo, kto mnie budzi o trzeciej w nocy, halo?
Pozwolę sobie wejść, halo, polowy, ja nie mogę, ty człowieku sobie nie ty nie wiesz, co jest dzisiaj?
Co jest, czego tu? Ej, czemu ty mnie budzisz o trzeciej w nocy, człowieku, jest tak ciemno.
Ty nie wiesz, co jest dzisiaj? Dzisiaj o 3:00 w nocy jest sekretna, tajna premiera Ale, Ale 2 odpaliona w kinie.
Co jest? Jak ale dwa? Co ty gadasz, nie?
Najnowszej piosenki o 3:00 w nocy, no ja już tam zasuwam na premierę zaraz, to jest najnowsza premiera.
Ale przecież to jeszcze nie wyszło, jak niby o trzeciej w nocy, co ty gadasz, Dave?
No nie wiem, no tamte kino tam nie pobliskie tutaj wrzuca tą piosenkę i nie wiem, no o 3:00 w nocy ją grają, więc ja idę szybko zobaczyć, bo też jestem ciekaw, co to jest.
Tak? Dobra, słuchaj, zamawiaj dwa popcorny, wsiadam w auto i jadę.
Dobra, no ja już tam jadę na swoim motorku, widzimy się na miejscu, elo!
Dobra, dobra, cześć, cześć. Dobra, widzowie, jeżeli to jest prawda, co mówi Dave, to w takim razie musimy iść, w takim razie wsiadać teraz w auto i jechać do kina na Ale, Ale 2 o trzeciej w nocy. Dobra, widzowie, wsiadam teraz w fulkę, ogarniam się, czekajcie, jestem chyba gotowy. Jedzenia, no już niestety nie mam, bo całe zeżarłem, więc widzowie, w tym momencie wsiadamy sobie w naszą fulkę i jedziemy na Ale, Ale 2. Wsiadamy w moją piękną fuleczkę, także wsiadamy i jedziemy, odpalamy już tą fulę. Jedziemy, odpaliłem tą fulę i jedziemy do kina o trzeciej w nocy, no. Nie jest to za odpowiedzialna rzecz, ale Dave powiedział, że Ale, Ale 2 będzie leciało o trzeciej w nocy, więc widzowie, no zostało chyba jeszcze z 15 minut, więc no tak idealnie by było, więc jedziemy. <gasps> Patrzcie, jakie wielkie kino to jest. Dobra, czekajcie, zaparkuję. Ej, tu jest jakiś parking w ogóle? Halo, halo. Jest tu gdzieś dobra, tu się chyba da zaparkować. Ej, co jest? Ej, Dave leży, czekajcie. Nie, nie, czemu? Nie! Czekajcie, Dave, halo, obudź się, halo. Dave, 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 Dave. Budź się, budź się, budź się. Halo, chłopaku. Nie, widzowie, on zginął chyba, widzowie, on chyba nie żyje. Ja nie wiem, dobra, nie, czekajcie. Aż mi dostałem astmę, widzowie. Dobra, nie wiem, czy ja chcę do tego kina wchodzić. Normalnie Dave zginął, jest trzecia w nocy i co ja mam teraz zrobić, jak on... Nie, no czekajcie. Dobra, nie, czekajcie, no mrozki przedostałem, dobra, widzowie, nie wiem. Co teraz, jak on nie będzie, no ja nie wiem, <laughs> czekajcie. Dobra, nie, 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 czekajcie, ja dobra, nie. Ja się muszę dowiedzieć, co się stało Dave'owi. Ja wsiadam w te kino, głupie i widzowie, ja tu wchodzę, czekajcie. Jak to się robi, co to się robi? Czy odbiera bilet, czy czekajcie. Bilety tu są, czy co? Jak to się? Bilet, halo? Ej, faktycznie, patrzcie, trzeba kliknąć. Dobra. Ej, nie zdążyłem, dobra, jeszcze raz. Czekajcie. Zrobimy tak. Tutaj pyk i tutaj pyk, dobra, szybko, szybko, szybko! Jest, przejechałem, udało się, dobra. Zaparkuję swoją fulkę w pierwszym meczu. Dobra, w sumie nikogo nie ma o trzeciej w nocy. Właśnie to jest bardzo dziwne, nie? Że nikogo nie ma akurat. Mam dwa bilety parkingowe, więc mandatu nie mogę dostać. Nie mogą mi wlepić mandatu. Także dobra, widzowie, idziemy teraz się dowiedzieć, o co chodzi z Dave'em i dlaczego on nie żyje, widzowie. Albo on po prostu jest odurzony, no to jest krew normalnie, ja nie wiem, czemu tu jest tyle krwi, dobra, nie wiem. Widzowie, no nie rozumiem tego, dobra, powiem wam tyle. Trzeba iść dalej i przemyśleć i zobaczyć, o co tu chodzi. Dobra, czekajcie. <gasps> Kup bilet na Ale, Ale 2. Dobra, widzowie, tutaj Patrzcie, sprzedawca, dobra. Dzień dobry, chciałbym kupić bilet na Ale Ale 2. Czy mógłbym go zakupić? O, witaj, chcę skupić bilet o 3 w nocy. Bardzo, bardzo chcę kupić bilet i chcę się dowiedzieć, o co chodzi z moim kolegą i czemu on w ogóle nie żyje. No co się mu stało takiego? Co byście zrobili? W takim razie nie chcę od ciebie pieniędzy, przynieś mi coś strasznego, poszukaj w toalecie, na pewno coś znajdziesz. <gasps> Czyli w toalecie jest coś. No nie no, widzowie, przecież. No ja bym to mógł, nie no, nie będę tego mówił. Mógłbym to przynieść Dave'a, ale no, to nie wiem, to jest tak straszne, widzowie, no nie wiem, o co mu chodzi. I jeszcze ten głupi deszcz zaczyna lać. Dobra, powiem wam tyle. Ja, widzowie, wchodzę teraz, czekajcie. Musimy poszukać toalety. W ogóle patrzcie, co tu jest, stop, nie wchodzić pisze. Ja nie rozumiem, tu pisze nie wchodzić, ty. Dziwne to. Patrzcie, Ale Ale 2 normalnie. Znaczy nie, to jest Ale Ale 1 chyba, widzowie, nuta. Bardzo fajne, to jest najładniejsza chyba miniatureczka z tych wszystkich. Ale dobra, czekajcie. Patrzcie, to jest kolejne i to jest chyba tryb kreatywny, jak się nie mylę. I to jest banan, nie, to tak śmieszne. Dobra, czekajcie. On mówił, żeby przynieść mu coś strasznego. Tu są jakieś lejki i tam są, patrzcie, jakie mechanizmy. Nie rozumiem, dobra, czekajcie, chodźmy dalej. Zobaczmy, czy tutaj są jakieś straszne. Ej, jak to się... Jak to działa? Dobra, nie rozumiem. Czekajcie, tu są jakieś dziwne, dziwne. Ej, patrzcie, dobra. Jakie to jest straszne, widzowie. Ale w sumie tutaj jest, patrzcie, głowa niedźwiedzia chyba to jest. <laughs> I to też jest mega straszne, dobra. Co my tu mamy? To w ogóle coś jest w tych lejkach? Nic tu nie ma, widzowie. Ogólnie. O dobra, nie, patrzcie, jakie to jest straszne, nie? Tu też chyba. Minigun. Dobra, ten. Ej, mam takiego na Palionowie, widzowie, takiego, no to jest inny minigun, ale bardzo podobny. Ej, naboje! Dobra, biorę to, biorę to wszystko, widzowie. Wszystkie naboje, patrzcie, normalnie. Co jest, ty? Bierzemy to, bierzemy to, bierzemy to, czekajcie. Patrzcie, ile tego tu jest, dobra, biorę wszystkie, jakie się da. I co ja kliknąłem? Ja coś kliknąłem, nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, czekajcie, wezmę wszystkie naboje, jakie tu są. Jest ich po prostu mega dużo i no ciekawe, ciekawi mnie to, czemu w ogóle one tu są. To jest bardzo dziwne akurat, ale dobra, mamy wszystkie, mamy wszystkie. W takim razie mogę chyba oddać sprzedawcy tą zabawkę. Czekajcie, nie, właśnie nie wziąłem zabawki. Straszna rzecz, straszna głowa niedźwiedzia, która. O właśnie, dobra, jak to w ogóle się nazywa? Bill, widzicie? No to jest Bill, czyli niedźwiedź po angielsku. Dobra, niech tu mi się oświetli. Czy coś tutaj jest? O, to już chyba już niestety, niestety nic nie ma, widzowie. <clears throat> Ej, dobra, w kiblu, patrzcie, co jest, pięć jabłek, dobra, biorę to, koksy, koksy, koksy. Przydadzą się. <clears throat> Kolejne, dobra, nie, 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 to jest, widzowie, przesada akurat, no, żeby w kinie takie rzeczy były, dobra. Powiem wam tak, trzeba teraz poszukać. Ej, a właśnie, sprzedawcy muszę dać, żeby na bilet mieć. I to jest w ogóle ciekawe, czekajcie, sprzedawca, sprzedawca, sprzedawca. Trzymaj, sprzedawco, już zdobyłem straszną rzecz. Sprzedawca. No, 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 postaraj się, kliknij sobie w przycisk, a dostaniesz bilet. Koncert zaczyna się za 10 minut. Widzowie, ja chyba kliknąłem w ogóle przypadkowo, czekajcie. Bilet, Ale Ale 2, dobra, mamy to, mamy to. Widzowie, ej, kurde, no jak tu leje, nie, ja nie wiem. Dobra, czekajcie, co on jeszcze napisał? Za 10 minut, tak się zaczyna? Za 10 minut, dobra, widzowie. W takim razie, no tak, ja muszę teraz znaleźć drogę do tego kina. No bo tędy się iść nie da, więc musimy znaleźć prawdziwą drogę. I teraz tak, a teraz tak, jakby tu, kurczę, tamtędy się nie da dojść. Może, kurczę, do tego sprzedawcy, czekajcie, jakbym się włamał. Patrzcie, tu coś jest normalnie. Tu normalnie.
Czekajcie, czekajcie. Patrzcie! Tu się dowe... Dobra, nie, czekajcie, nie będę na razie tędy szedł. Wrócimy i pójdziemy normalnie, a potem na końcu wrócimy tutaj i pójdziemy za radę, za sprzedawcę. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. Tutaj się wejść nie da, więc prawdopodobnie trzeba iść do góry. Tak, dlatego ja pójdę sobie chyba od tędy. Tam, czekajcie, coś tam jest u góry. Patrzcie, tam jest Palion Hate, Palion Hate, widzowie, tam jest, dobra. Ej, normalnie patrzcie, jaki obrazek fajny. Ej, co to jest? Ej, dobra, dobra, czekajcie. Dobra, nie wiem, o co chodzi z tym palionem, widzę. Patrzcie, oj, on na mnie leci, dobra, szybko, czekajcie. Zabijamy go. Ja nie mogę, widzowie, czekajcie, ale to jest głośne, ty. Dobra, czekajcie, muszę ściszyć. Widzowie, ej, normalnie widzicie, jak ten minigun rozwala. Ten minigun, widzowie, po prostu miażdży ich. I to jest bardzo śmieszne, dobra, czekajcie. Czyli jednak te pajony są złe. O trzeciej w nocy, widzowie, dobra, czekajcie. Patrzcie, milion tu jest. Dobra, widzowie, tutaj jest milion. To jest zuty milion, widzowie, od pajona. Ej, a to jest tryb kreatywny, patrzcie. Ale kurczę, trumny wyglądają, gdzie to jest jakieś kibel. Ej, pajon, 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 szybko, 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 szybko. Dobra, ja nie mogę, ale mnie wystraszył, widzowie, teraz mnie. Dobra, rozwalamy. Patrzcie, kolejny jest, dobra, musimy go zaraz wyjaśnić. Ale najpierw sobie sprawdzimy. Dobra, jednak tutaj nic nie ma takiego. Dobra, czekajcie. Dobra, dobra. Jest koleś, jest koleś, jest koleś, dobra, zabijamy, zabijamy. Jest, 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 jest. Dobra, mały, łatwo, <laughs> haha, łatwo zrobiony, kurczę, chłopak został. Czekajcie, pójdziemy sobie teraz tam dalej. Widzowie, widzowie, dobra, no musimy wrócić, no powiem wam tak. Te kino jest mega opętane, ja nie wiem, bo w ogóle... Ej, kolejny pajon, patrzcie, pajon, kolejny mały pajonek. Dobra, Ej, nie mam naboi, nie mam naboi, szybko. Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, czekajcie. Dobra, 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 pokonany, dobra, ale łatwo, ja nie mogę, widzowie, te kino jest mega po prostu demoniczne i to jest jakaś przesada, czekajcie, co to jest w ogóle? Tu coś jest? Ej, dobra, nie, ja tam nie wchodzę, bo ja nie wiem, co ja stamtąd wyjdę, ja się pogubię w tym kinie, ono jest za duże. Dobra, czekajcie. Aha, tu jest wyjście, patrzcie, na początek, dobra, to ja tutaj nie muszę w ogóle iść, bo to jest bez sensu. Ej, co tu jest, patrzcie, jakiś command block, ja nie wiem, o co tu chodzi, tu nie ma nawet itemów, bez sensu, tu nawet... Ej, nie wrócę, nie? Ej, wrócę, dobra, czekajcie. Aha, jestem tutaj, dobra, czyli musimy iść tutaj i chyba w lewo. O, chyba tu, co tu jest, ej, pokaż mi. <gasps> Powiem, szybko, patrzcie, jaki słabiak, kurczę, robimy go łatwo, ty kurczę, bo... <gasps> Jak on bije mocno, widzieliście? Na hita mi wziął. Ej, patrzcie, jaki to jest wielkie. Co jest? Ja ci nie mogę, tam będzie Pajon koncert chyba za 10 minut, widzowie, grał. Patrzcie, tu jest Pajon, chyba z tego, z Pajon USA, właśnie. Ej, co robią te dźwignie, czekajcie. One coś robią? Kliknijmy, czekajcie, poklikam. Bardzo mnie ciekawi, co one robią, czy one coś robią, czy po prostu one sobie tak po prostu tutaj są, czekajcie. Poklikajmy sobie troszkę tych dźwigni. Nie, one chyba nic nie robią, ale w sumie powinny, czekajcie. A przeklikam jeszcze tutaj sobie troszkę. Może coś się stanie. Ej, dobra, nie wiem, chyba się nic nie dzieje, ale patrzcie, normalnie powinno chyba się coś zdarzyć, ja nie wiem, dobra, czekajcie, jeszcze poklikajmy te. Ej, jak zlogowało. Ej, widzowie.
Zgasło! Patrzcie! Ej, patrzcie, gasną, gasną światło! Co jest? Czekajcie, front lights. Nie wiem, co to znaczy, ale odpalmy to. Czekajcie, patrzcie, może tu normalnie są jakieś. Ej, fajerwerki, patrzcie, fajerwerki piszę! Czekajcie, jak to się? Tak i tak? Chyba? Ej, tam coś jest. Ktoś tam jest, widzowie, dobra, nie wiem, czekajcie, odpalam z powrotem te, bo jak kliknąłem to, to się zgasły wszystkie, a ja bym chciał, żeby było troszkę, o, oświetlone, właśnie, git, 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 teraz mi się podoba. Dobra, widzowie. Nie wiem, no idziemy dalej i szukamy, co tam jest dalej, ponieważ, widzowie, chyba, że czekajcie, coś tam się odpali w końcu. Nie, nic się nie odpala, widzowie, dobra. Ej, tutaj jest jakiś obrazek biały. Bardzo dziwne, bardzo dziwna sprawa, dobra, czekajcie, gdzie ja teraz powinienem pójść, bo ja nawet nie wiem. Dobra, tutaj nic nie ma, więc wracamy i myślę, że pójdziemy chyba w prawo. Dobra, jestem w prawo i teraz tak. Ej, jak leje, słyszycie? Słyszycie, jak tu leje, kurczę, deszcz? Dobra, widzowie, idziemy dalej. Patrzcie, kolejny, kolejny pająk, dobra, zabijamy go szybko, szybko, gin, kurczę! Głupi pajonie czerwony! Nienawidzę ich, tych czerwonych, no, tych jest czerwone są chyba gorsze. Co tu jest w ogóle? Patrzcie. A dobra, to chyba jest jakiś eksperymentalny laboratorium, pokoik taki, na którym są robione eksperymenty. Dobra, idziemy dalej. Patrzcie, kurczę, głupi, głupi nietoperek, nie? Też go zniszczę. Ej, dobra, co to za dźwięk? Czemu to? Czemu to się tak klika, ty? Ja nie wiem, dobra. Gin, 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 szybko, głupi pajonie! Nic stąd, wypadł, dobra. Ej, normalnie tak mi przelaza ten zegar, że nie wiem. Ej, co tu jest? Ej, tu coś jest. <gasps> Zielone, patrzcie! Zielone 3, normalnie, official music, widzowie. <laughs> Ale fajne, patrzcie, i bębenki tu są normalnie. Ja nie mogę, jakie super. Co tu jest jeszcze? To są jakieś rzeczy? Nie. To wygląda jak, widzowie, backstage całego koncertu normalnie. Patrzcie, jakie zupki obrzydliwe tu są. I patrzcie, jak pająk trzyma, kurczę, ten plik banknotów. Chciałbym tyle mieć, jakbym tyle miał, to bym sobie kupił chyba lepszy komputer, nie? A wy napiszcie w komentarzu, co byście kupili za tyle pieniędzy. Dobra, widzowie, ja teraz się kieruję się chyba tam, ja nie wiem. Ej, dobra, tam chyba prowadzi na drugie piętro. Czekaj, patrzcie. Pajonowy, ej, tam jest chyba, czekajcie, to jest chyba backstage. Ej, chodzi się, patrzcie. Chyba trenuje nuty, widzowie, przed koncertem, dobra, nie, wiecie co? Ja nie będę mu przeszkadzał w tym momencie, widzowie, wracamy i idziemy normalnie ogarnąć sobie sprawę. Dobra, czekajcie, zobaczymy, co jest dalej w tym kinie. Jeżeli tak jest, on po prostu chyba jeszcze trenuje na backstage'u, to po prostu nie będę mu przeszkadzał, widzowie. Ej, tu są jakieś dziwne rzeczy, jak tu jest w ogóle ciemno, widzowie. Patrzcie, tu też jest backstage chyba, dobra, chyba wracamy. Mi się wydaje, że, widzowie, zaraz chyba w ogóle minie 10 minut, więc ja muszę się teraz po prostu dostać do miejsca, wiecie, jakby powrotnego. Dobra, widzowie, widzicie, co tam pisze? Koncert za minutę, dobra, musimy się spieszyć jak najszybciej. Ej, znowu to pisze, dobra, czekajcie, ja muszę wrócić do miejsca wyjściowego, bo nie pamiętam, jak tam się w ogóle szło. Czekajcie, pójdźmy sobie chyba tędy. Nie, dobra, czekajcie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, czekajcie. Tu też nie?
A dobra, tędy. Dobra, widzowie, idziemy. Ej, otwarte, patrzcie, rozwalone drzwi są. Dobra, chyba jest. Można wejść już chyba, widzowie. Dobra, czekajcie. Na koncert wchodzimy. <gasps> Palion wychodzi, patrzcie. Ej, leci nuta, leci nuta, widzowie. Patrzcie. Dobra, ej, normalnie leci ten. Ale, ale jeden. Dobra, widzowie, to jest coś pięknego. Czekajcie, patrzcie. Normalnie ten pająk zaczyna śpiewać, widzowie. On normalnie zaczyna śpiewać, nie? Patrzcie, jak się gapi. Widzowie, ale tu tak naprawdę, czemu tu nie ma w ogóle publiczności? Ja tego nie rozumiem. Patrzcie, tam jest czerwony pająk. Dobra, czekajcie, zobaczmy, co ten pająk robi. On, ja czekajcie, ja troszkę podejdę, bo mi się wydaje, że on chciałby bliżej mnie zobaczyć. Ej, patrzcie, jak normalnie się śpiewa, widzowie. Normalnie jest takim tym, ale widzowie, chyba jest bardzo zmęczony, bo tak tylko głową rusza, chociaż no w sumie on ma do zagrania no dużo piosenek, nie? Więc no tak no to by wyglądało. Patrzcie, normalnie się na mnie gapi, jaki miły pająk, ty. Dobra, ja nie wiem, o co chodzi. Ej, czemu ten pająk wziął jest, widzowie? Ej, o co tu? Czekajcie. Ej, ej, o co chodzi? Ty, pająk, pogadajmy! Pająk, ej, dobra, czekajcie, on mnie bije! Czekajcie, czemu on mnie bije, widzowie? Dobra, czekajcie, nie, nie, musimy się bić z pajonem, ja nie chcę się z nim bić, widzowie, to jest mój kolega. Ale w ogóle patrzcie, jaki jest opętany ten pająk. On jest tak czerwony, że jakby go normalnie wyszedł z pomidorówki dopiero, co nie? <laughs> Czekajcie, nie, musimy, ej, dobra, czemu mnie ten pająk bije? Dobra, czekajcie, może on zabił Dave'a, nie? Ej, zabiłem go. Ej, jaki on był słaby ten pająk. Dobra, widzowie. Ej, dobra, to była najgorsza noc chyba o trzeciej w nocy w kinie, jakiej sobie nie wymarzyłem, widzowie, nie, powiem wam tyle. Ja mam już dość po prostu, ja wracam do chaty, widzowie, dla mnie to jest po prostu za dużo.